O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Góry, które potrzeba przebyć, nie zatrzymują cię. Miłość wypełnia swe powinności mężnym i wspaniałym sercem. Opuszczasz na czas spokojność twej komórki. Miłość ma prawa, którym powinna ustąpić słodycz pobożności. Twoja miłość nie jest prędko przemijająca. Bawisz około 3 miesięcy u Elżbiety dla uszanowania jej i usłużenia. O jak błogosławione owoce świątobliwości wydało to nawiedzenie pochodzące z miłości. Elżbieta została napełniona Duchem Świętym. Jan Chrzciciel uświęcony był w żywocie swej matki. Wprawdzie Elżbieta i jej mąż Zachariasz żyli już bogobojnie i ćwiczyli się w cnotach, ale z twych przykładów nauczyli się doskonalszego w nich ćwiczenia się. Maryja. Jeżeli miłujesz Boga, synu, będziesz miłować też bliźniego, dla którego On zstąpił z nieba, stał się człowiekiem i położył swe życie na krzyżu. Nie miej dosyć na samym sercu i dobrym życzeniu. Tylu strapionych potrzebuje być pocieszonymi przez Twe słowa. Tylu ubogich i nędznych wygląda ulgi przez Twą uczynność i opatrywanie.